Myślę, że jako jeden z uratowanych mam prawo opowiedzieć wam historię naszej wycieczki do pierwszej budowli Kefnów, śladu jedynych obcych, których kiedykolwiek odnalazła ludzkość. Oczywiście dziś jest ona dostępna jedynie dla dron i awatarów, ale zacznijmy od początku. Rybko, po co tutaj przylecieliśmy? Spytałem, gdy lądowaliśmy na Forsteris 3B. Przypomnij mi proszę, dlaczego nie wylegujemy się na latającym tarasie nad purpurowym oceanem Taleni? Och, skarbie, zdobyłam 2 bilety na wejście do wieży Kefnów. Po latach badań w końcu jest ona dostępna dla zwiedzających, a dziś jest uroczyste otwarcie. Będzie tam cała śmietanka sektora. Może spotkamy kogoś sławnego i strzelimy sobie holkę? I po to tłukłem się taki kawał drogi? Przecież mogliśmy te zagadkowe inskrypcje ze środka obejrzeć w Inwizji. Ty naprawdę jesteś bezduszny. Za grosz poczucia estetyki czy podziwu dla sztuki. Dlaczego nie wiedziałam, że nasza miłość będzie tak bolesna? Prychnęła. Wiedziałaś i to uwielbiasz, odpowiedziałem z uśmiechem. Majana tylko się ze mną droczyła. Kochała mnie od pierwszego wejrzenia i pomimo moich częstych kąśliwych uwag na temat jej chęci bycia sławną, wzięliśmy ślub zaledwie 2 miesiące po tym, jak się poznaliśmy. Ja też od razu czułem, że to ona jest tą jedyną. Jak tylko zobaczyłem tę burzę kruczo-czarnych loków unoszących się nad jej głową. Podtrzymywała ją ostatnim hitem mody, antygrawką, z którą się nie rozstawała. Ja też nie byłem jej dłużny i udawałem, że artefakt obcych ani ich pismo nic mnie nie obchodziły. Odkąd je odkryto, Inwizja kipiała od wiadomości i spekulacji na ich temat, a ksenoarcheologowie prześcigali się w fantastycznych domysłach, czemu miały służyć. Od miejsca kultu, przez muzeum, po dzieło sztuki megalitycznej. Wysoki na ponad 100 metrów prostopadłościan z miejscowej skały wieńczyła idealnie okrągła kopuła. Wydrążone w środku korytarze i schody łączyły wielkie komnaty. Zawierały mnóstwo balustrad oraz balkonów i cały świat podniecał się ich wyglądem. Ktoś nawet stwierdził, że to był teatr, w którym odgrywano wiele sztuk naraz. I to w sumie by pasowało, gdyby nie malowidła przedstawiające zwierzęta, których nie było na planecie. Inne, wygrawerowane w kamieniu, pasowały do szkieletów znajdowanych w ziemi. Wizerunki zachowały się doskonale, mimo datowania obiektu na kilkadziesiąt tysięcy lat. Najciekawsze było jednak to, że pomiędzy nimi odnaleziono stworzenia wyglądające bardzo znajomo. Przypominały małpy, konie, a niektóre wydawały się łączyć cechy różnych gatunków. Moją żonę najbardziej interesował uwidoczniony gdzieś pośrodku nich stwór przypominający centaura. Twierdziła, że babcia dała jej w prezencie holoksiążkę z reprodukcjami oryginalnych ziemskich mitologii i tam widziała ilustrację, która utkwiła jej w pamięci na resztę życia. No cóż, nie każdy lubił mgławice i wirtuale. Były i takie dinozaury jak moja Majana.
Zbliżaliśmy się już do wejścia, gdzie Planetarna Komisja Sztuki ustawiła swój przyczółek i rozdawała zaproszenia na późniejszą prelekcję. Skarbie, widzisz go? Tam dalej stoi Kalen Brul. Wiesz, ten gość od surfowania na lawie. Ten szaleniec? Czy on przypadkiem nie miał ostatnio wypadku na zbyt aktywnym wulkanie? Miał, ale ubezpieczenie zdążyło go teleportować, zanim spłonął. I to cię w nim podnieca? Burknąłem zniesmaczony. Głupol, tylko twój głos mnie podnieca. To była dobra odpowiedź. Zawsze wiedziała, jak mnie podejść. Nie żebym zbytnio protestował. Majana ciągnęła mnie do środka. Dałem się poprowadzić, mijając kolorowy tłum gości. Każdy chciał się wylansować i pokazać w towarzystwie. Ja sam nie miałem takich potrzeb, ale czego się nie robi z miłości. Udało nam się w końcu prześlizgnąć przez masę ludzi i zostaliśmy wpuszczeni do środka. Weszliśmy przez jedno z dwóch wejść, to główne, okrągłe. Majana naprawdę miała wtyki. Większość gości wpuszczana była mniejszym, prostokątnym wejściem, nad którym nie było tak atrakcyjnego sufitu. Nad nami rozciągał się widok stad zwierząt przypominających krowy, rozbijanych na mniejsze grupki przez polujące na nie drapieżniki. Tak przynajmniej twierdzili ksenoarcheologowie. Rdzawo-brunatne kontury postaci były zaskakująco realistyczne i działały na wyobraźnię. Jak również fakt, że znajdowały się jakieś 15 metrów nad podłożem. Jak oni to malowali tak wysoko? Jak dla mnie, to równie dobrze mogli być miejscowi mieszkańcy zaganiani do roboty przez feudalnego władcę. Ale co ja tam wiedziałem o obcych? Przynajmniej wtedy niezbyt wiele. Potrącił nas jegomość, który odbił się od mojego osobistego pola siłowego jak od skały. Przepraszam, ale do środka to w tamtą stronę, palnąłem z uśmiechem, widząc, że facet idzie w kierunku wyjścia. Ja nie chcę tu być. Wy też powinniście odejść. Tu nie jest bezpiecznie. Głupstwo. Kto panu tak powiedział? Przecież obiekt był badany przez najlepszych specjalistów planety. Nie ma się czego bać. Majana weszła mu w słowo. A czy wiedzieliście, że skała nie dała się prześwietlić? I nie wiemy, co jest w ścianach pomiędzy komnatami? Że one same to tylko 1/4 objętości obiektu? Coś tu jest nie tak. Do tego te malunki i podpisy głębiej w środku. Im dalej, tym więcej jest tych zwierząt. A na samym końcu skrywają się w chmurach. Nie podoba mi się to. No i ta pusta komnata na końcu. Nic w niej nie ma, jakby jej nie dokończono. Przepraszam, a kim pan jest? Zapytałem niezadowolony z jego insynuacji. Midian Bonas, ksenoarcheolog amator. Mówię wam, coś tu nie gra. Mam nosa do takich rzeczy. Czyżby odcyfrował pan inskrypcję z komnaty centralnej? Majana uniosła prawą brew. Miała tę swoją fascynację w oczach. Zaraz pewnie zaprosi gościa na obiad. Mam dobry pogląd na to, co mogą oznaczać. Sugerują, by nie wchodzić tutaj tak tłumnie. Tego jestem pewien. A dlaczego nie?
Cóż, nad tym wciąż pracuję. Facet podrapał się za uchem. Dobrze, dobrze, weźmiemy to pod uwagę. Podziękowałem mu i poszliśmy dalej. Trafiliśmy szerokim korytarzem do komnaty balkonowej. Tu ściany pokrywały płaskorzeźby pokazujące podobną scenę jak ta z sufitu nad wejściem. Jedyną różnicą były geometryczne formy przenikające gdzieniegdzie przez ciała zwierząt. Echa głosów tłumu zwiedzających rozchodziły się po ogromnej sali i zlewały w jednostajny szum. Dużo nas tu naraz wpuszczą? Jak głębiej jest tak samo gęsto od zwiedzających, to co chwila będziemy wpadać na jakiegoś oszołoma. Spytałem ukochaną zapatrzoną w figury. Zmniejszyła moc antygrawki i włosy opadały jej teraz na ramiona. Spodobało mi się. Powinna robić to częściej. Wieża może zmieścić ponad 2000 zwiedzających naraz, według komisji. Ile? No to faktycznie wygraliśmy los na loterii. Majana nie chwyciła przynęty i dalej podziwiała ryciny. Szliśmy wzdłuż ścian, a ja zastanawiałem się, czy dalej zobaczymy ubojnię tych krowopodobnych zwierząt. Nie mogłem się pozbyć wrażenia, że to był po prostu wypas bydła. Gdy przechodziliśmy do kolejnego korytarza, podłoga zadrżała. Skręciło mnie w jelitach i pociągnąłem Majanę w kierunku wyjścia. Skarbie, chyba cię ten wariat nie przestraszył. Gdzie chcesz iść? Źle się poczułem. Chcę zaczerpnąć świeżego powietrza i zaraz tu wrócimy. Co? Właśnie teraz? Och, poddała się i ruszyliśmy do wyjścia. Podłoga drżała coraz mocniej i zwiedzający zaczęli się na siebie oglądać. Pracownicy komisji ich uspokajali i zapewniali, że to tylko miejscowe wstrząsy, a budowla jest wytrzymała i nic im nie grozi. Przepychaliśmy się pod prąd. Byliśmy już pod malowanym sufitem, przed okrągłym wejściem. Nie zwracałem uwagi na otoczenie, ciągnąc Majanę za sobą. Świat śledzący relację w inwizji zamarł, gdy kamienna ściana zsunęła się z nad drzwi wejściowych i kontakt z ludźmi w środku się urwał. Żadne z urządzeń budowlanych nie mogło przeciąć blokującej skały. Przybyli fizycy głowili się nad strukturą molekularną materiału i nie mogli nic poradzić. Kilka dni później drzwi same się podniosły. W środku zamiast zwiedzających zastano chimery, żywo przypominające te z płaskorzeźb. Każdy człowiek został zamieniony w pół zwierzę. Im głębiej byli w wieży, tym modyfikacje były poważniejsze. Ci ze środka, pełni dodatkowych zwierzęcych rąk, nóg czy szyj bez głów, ledwie siebie przypominali i szybko poumierali. U tych bliżej nas dawało się rozpoznać cechy ludzkie. W zasadzie można powiedzieć, że mieliśmy szczęście. Przeżyło tylko kilkoro gości oraz my. W ostatniej, pustej komnacie pojawiły się nowe ryciny podpisane zagadkowym pismem, a na jej końcu otworzył się tunel do kolejnego pustego pomieszczenia. Dlaczego mieliśmy szczęście? O nie, nie zdążyliśmy się wydostać.
To nawet zabawne. Moja żona zawsze lubiła centaury, ale skądże? Dostała małpi ogon i skórowy płaszcz na karku, otwierający się jak wachlarz. A ja otrzymałem krótkie kolce jakiegoś żółtego jeżozwierza, odwrócone stawy kolanowe i błony między palcami u nóg. Teraz nasza miłość była naprawdę bolesna. Ale jak mówi moja ukochana Majana, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. W końcu stała się sławna. Niewielu żyjących ludzi mogło się pochwalić uwiecznieniem na płaskorzeźbie w komnacie wieży Kefnów.